Mój drogi, dla mnie jesteś swego rodzaju fenomenem, bo mm, wiele razy to jest w Twoich wywiadach powtarzane, jesteś bardziej znany za granicą niż w Polsce.
Mhm.
Wszyscy zaczynają zazwyczaj odwrotnie. Najpierw walczą o karierę w Polsce, potem starają się za granicę i rzadko im się udaje. Co uważasz za znamienny punkt w tym, że udało Ci się odnieść karierę, sukces za granicą?
Wiesz co, na pewno nie skupianie się, tak jak mówiłeś wcześniej, no właśnie na jednym, na jednym miejscu, na jednej lokalizacji, na Polsce. Przede wszystkim też prowadzenie w ogóle tak jakby swoich social media, czy to jest Facebook, Twitter i tak dalej, wszystkiego w języku angielskim od początku, od, od, od samego początku, dokładnie.
Od samego początku.
I um, nawet stylistycznie, słuchaj, bo kiedy ja zaczynałem, kiedy ja, wiesz, wypuszczałem swoje pierwsze produkcje, to tak jakby one odbiegały kompletnie stylistycznie od tego, co było w tym czasie na topie w Polsce i jakby ludzie mi często bardzo mówili, że to nie ma w ogóle sensu, to nie ma jakby racji bytu w Polsce i nie będę nigdzie, wiesz, zapraszany na koncerty, ale to było coś, co w tym momencie było gdzieś tam krążyło już na zachodzie, takie właśnie gwiazdy jak Avicii w tym momencie to były takie ich początki i ja się bardzo na nich wzorowałem, bo to był dla mnie taki, właśnie Avicii był jednym z autorytetów, wiesz, inspiracji i, i, i gdzieś tam tym się kierowałem i jakoś, wiesz co, nie myślałem o tym, może inaczej, nigdy nie sobie nie obrałem żadnego celu, żeby uderzać w konkretne miejsce, w konkretny target, po prostu to działo się jakby naturalną siłą rzeczy.
Mhm.
Że stało się, wiesz, na cały świat, że to się rozkręciło w takim stopniu, to, to jest po prostu, wiesz, no, miła kolej rzeczy, której, która nie była jakaś tam ciężko zaplanowana, ale skoro to poszło tym torem, to ja tylko w to dalej brnąłem.